Witam bardzo serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Do hymnu! Zebraliśmy się w miejscu, w którym 30 lat temu, 28 grudnia 1988 roku, honorowy gość, jedyny wówczas żyjący rogoziński powstaniec, pan Leon Kiełbasiewicz, dokonał uroczystego odsłonięcia monumentu z tablicą pamiątkową ku czci powstańców wielkopolskich. Dziś już nie możemy zapraszać bezpośrednich uczestników powstania, ale zawsze nosimy ich w sercu i w pamięci. Pamiętamy, że 100 lat temu 700 ochotników, w tym około 400 z Rogoźna, walczyło o wolność i związek z niepodległą Rzeczpospolitą Polską w szeregach rogozińskich oddziałów powstańczych. W styczniu i w lutym 1919 roku dzielnie bronili m.in. Czarnkowa, Chodzieży i Budzynia. 28 grudnia 2018 roku na frontowej ścianie budynku szkoły odsłonięto mural przedstawiający scenę zdobycia samochodu pancernego przez 16-osobowy oddział rogozińskich powstańców pod dowództwem Leona Napiecka. Wóz zdobyto 7 lutego 1919 roku na wzgórzu Okręglik pod Budzyniem. Mural powstał w oparciu o rysunek Leona Wróblewskiego i został sfinansowany ze środków budżetu województwa wielkopolskiego oraz budżetu gminy Rogoźno.
Z końcem lutego 1919 roku, po likwidacji samorzutnie powstałych oddziałów powstańczych, Rogoźnianie walczyli w szeregach 4. i 7. Pułku Strzelców Wielkopolskich i do lipca 1919 roku pełnili służbę na północnym froncie wielkopolskim. Pamiętając o przeszłości, patrzymy w przyszłość. Przed monumentem umieściliśmy kapsułę czasu. Kapsuła zawiera list Rady Rodziców, listy oraz zdjęcia z podpisami uczniów i wychowawców wszystkich klas. Umieściliśmy w niej informatory o szkole i o gminie, pierwszy numer Rogozińskiej Gazety, ostatni numer Kuriera Rogozińskiego i kilka monet. Proszę delegację uczniów o oficjalne odsłonięcie kapsuły czasu. O odczytanie przykładowych listów klas pierwszej D i czwartej D proszę uczennicę klasy czwartej D Sarę Orzeszynek.
Drodzy potomni, jesteśmy uczniami klasy czwartej Szkoły Podstawowej nr 3 imienia Powstańców Wielkopolskich w Rogoźnie. Niektórzy z nas mają 9 lat, inni są o rok młodsi. Gdy piszemy do Was ten list, jest koniec października 2018 roku. Jest piękna i ciepła jesień. Wszystko dookoła jest różnokolorowe. Drzewa przygotowują się do zimy. W tym roku nasza szkoła obchodzi swoje stulecie, a my bierzemy udział w wielu konkursach. Każdy z nas musiał wykonać pracę na konkurs plastyczny na logo szkoły. Było to ciekawe doświadczenie. Później odbędą się jeszcze konkursy wiedzy o patronie naszej szkoły.
W tym roku w listopadzie obchodzimy również 100 lat odzyskania przez Polskę niepodległości. Jest to ważne święto dla wszystkich Polaków. Na obchody tego święta zawita do Rogoźna specjalny gość Roman Dmowski. Szkoła, jak wiecie, mieści się przy ulicy Seminarialnej, ale jest także budynek na ulicy Kościuszki, gdzie uczą się najmłodsi. Od początku naszej edukacji szkoła bardzo się rozwinęła. Powstały boiska do piłki nożnej, orliki, nowe place zabaw, boiska do koszykówki i siatkówki oraz siłownie. Nasza szkoła jest duża, wesoła i głośna. Uczniowie są bardzo mili, tak samo jak nasze panie z obsługi. Zawsze nam pomogą, kiedy nam coś się wyleje. Jest też pani pielęgniarka, która pomoże, kiedy boli brzuch lub głowa. Uczy nas dużo nauczycieli. W całej szkole jest ich ponad 60. Są mili i bardzo pomocni. Możemy się do nich zwrócić z każdym problemem. W szkole jest fajnie, chociaż trzeba się trochę przykładać do nauki. Jednak nie tylko się uczymy, bo mamy też akademię, przedstawienia i dyskoteki. Jeździmy także na wycieczki po Polsce, jak i za granicę. Nad wszystkim czuwa pani dyrektor Iwona Żańska, bez której nie byłoby porządku w szkole. Ciekawi nas kto i kiedy przeczyta ten list. Chcemy wam dać kilka rad, żebyście czuli się w niej tak dobrze jak my. Nie bójcie się szkoły ani starszych uczniów. Oni nic wam nie zrobią. Nie niszczcie szkoły, bo jest bardzo stara i trzeba o nią dbać. I nie biegajcie po korytarzach, bo się przewrócicie. Pozdrawiamy serdecznie i życzymy wszystkiego dobrego. Uczniowie klasy czwartej D z wychowawcą Martą Skrzyp. Kochanej trójeczce i jej uczniom życzymy następnych 100 lat, samych piątek, szóstek, żeby była długim domem, coraz piękniejszych klas, świata bez wojen, wielu sukcesów, wspaniałych nauczycieli. Klasa pierwsza D.
100 białych i czerwonych balonów symbolizujących wolność. Życzymy naszej szkole 100 kolejnych lat, by się rozwijała i kształciła kolejne pokolenia w wolnej, niepodległej Polsce.
Mądrości, prawdy i miłości, bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty.